Witajcie w tym odcinku. Powiem Wam, jak dobrze rozpocząć tydzień, aby go nie zmarnować. No właśnie, często tracimy czas na niepotrzebne rzeczy. Wydaje nam się, że jesteśmy produktywni, zajęci, to tak, ale produktywni niekoniecznie, bo zajmujemy się nie tymi rzeczami, które mają znaczenie. Ja tutaj zawsze przypominam ten cytat, że produktywność nie polega na robieniu jak największej ilości rzeczy, ale na robieniu tych właściwych rzeczy. I sztuką dobrej produktywności jest wybór i realizacja tych właściwych rzeczy. I dzisiaj trzy rzeczy, które <laughs> pomogą Wam dobrze rozpocząć tydzień. Pierwsza rzecz. Klarowność co do celów. Czy wiecie, co chcecie osiągnąć w tym tygodniu? W piątek, godzina 17, kończycie pracę. Co chcecie do tego momentu osiągnąć? Jaki projekt popchnąć do przodu, zrealizować? Jakie zadania? Klarowność jest kluczowa do tego, aby wybierać dobre rzeczy. Jak taką klarowność osiągnąć? No, musi ten nasz cel tygodnia być spójny z długoterminowym celem, czy też wizją. Gdzie się widzisz za jakiś czas? Dokąd dążysz? Jakie są Twoje cele kwartalne? Rozbij to na poszczególne mniejsze cele, projekty i zapisz sobie, co chcesz osiągnąć w tym konkretnym tygodniu. Druga rzecz to jest blokowanie czasu na realizację tego projektu zadań. Jeżeli coś jest zaplanowane, to zwiększamy prawdopodobieństwo, że zostanie to zrobione. Jeśli liczymy, że jak będziemy mieć ochotę, to się za coś zabierzemy, to inne sprawy wejdą nam w kalendarz, czyli zajmujemy się paradoksalnie nie swoimi rzeczami. Realizujemy czyjeś marzenia, a nie swoje. Dlatego po zobaczeniu tego filmu proszę Was, abyście zapisali sobie w kalendarzu bloki czasu. Od kiedy do kiedy chcecie pracować nad Waszym celem. Na przykład od 8 do 10, od 12 do 14. Niech taka sesja pracy głębokiej będzie dla Was bardzo ważnym spotkaniem z samym sobą. Wtedy następują zmiany, wtedy jest progres. Jeżeli systematycznie spotykamy się na takiej pracy głębokiej z samym sobą, no to systematycznie realizujemy nasze cele do przodu. Mamy ten rozpęd, to momentum i to jest nam potrzebne. I trzecia rzecz, która sprawi, że ten tydzień będzie dobry, nie będzie zmarnowany, będzie dobrze wykorzystany, to jest zrezygnowanie z jakiegoś bagażu, który nosimy. Co nosimy teraz na swoich barkach, co nas przytłacza? Na pewno wiele spraw, wiele rzeczy. Z jakiej konkretnie jednej rzeczy możesz w tym tygodniu zrezygnować? W co nie będziesz inwestować swojego czasu, uwagi? Dla przykładu, jeżeli przytłaczają Cię powiadomienia, media społecznościowe, maile, wyłącz je do czasu skończenia danego projektu, czy też pracy głębokiej. Jeśli przytłaczają Cię jakieś zobowiązania, trzeba zweryfikować, czy dalej warto to ciągnąć.
Asertywność jest tutaj kluczowa, żeby nie brać na siebie dodatkowego zobowiązania i aby umieć zrezygnować z tego, co nam nie służy. I przez to, że źle realizujemy, niedokładnie też innym nie służy. Dlatego te trzy rzeczy. Klarowność, blokowanie czasu i odpuszczenie jakiejś rzeczy, jakiegoś bagażu, to są te trzy rzeczy, które pomogą Wam przeżyć ten tydzień lepiej niż poprzednie. Mam nadzieję, że to wideo było, mam nadzieję, że to wideo było pomocne i zapraszam Was na 4-tygodniowe wyzwanie. Można powiedzieć takie 4 warsztaty ze sesją mentoringową, które w piątki o godzinie 10 będę prowadzić na moim BookTubie. BookTube to platforma z moimi wideo streszczeniami książek, które czytam. Już mam 36 takich książek, które możecie poznać. Najlepsze idee z tych książek, które czytam. Dzielę się w formie wideonotatek tą wiedzą. A druga rzecz to są warsztaty raz w tygodniu wraz z sesją mentoringową na Zoomie. Więc serdecznie Was zapraszam, jeżeli chcecie wziąć w takim majowym ogarnianiu życia lub jeżeli chcecie zobaczyć powtórkę, bo już to wyzwanie minęło, to zapraszam, wejdźcie na booktube.pl, www.booktube.pl, link też będzie pod tym filmem i dołączcie do naszej społeczności, aby razem realizować skutecznie cele. Pierwszy warsztat będzie dotyczył właśnie tego, jak pokonać przytłoczenie i zacząć wreszcie żyć. Następny warsztat będzie w tematach, muszę zerknąć sobie na notatkę. Następny warsztat jest jak wyznaczać cele i mieć klarowność, jak je osiągnąć. No właśnie, czy nasze cele są dobre? Zweryfikujesz je i będziesz wiedział, jak rozbić te większe cele na poszczególne kroki. Następny warsztat, jak mieć więcej czasu na to, co dla Ciebie najważniejsze. I ostatni, czwarty warsztat z tej serii, jak radzić sobie z odwlekaniem, z prokrastynacją. Oczywiście później będą kolejne warsztaty rozwojowe, ale to jest taka seria najbliższa, na którą Was zapraszam. Koniecznie dołączcie na booktube.pl. Do zobaczenia. Cześć.